بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Najstarsza liturgia żydowska napisana, pozabiblijna, napisana przez Ezdreasza jakieś 2400 lat temu, również zakończa się modlitwą o pokoju. I więc jako dzisiejsza modlitwa chciałbym wygłosić właśnie modlitwę o pokoju Ezdreasza. Sim shalom tova uvracha, chen vachesed verachamim, aleinu ve'al kol Israel amecha. Barechenu Avinu kulanu keyechad beor panecha, ki beor panecha natata lanu Hashem Elokeinu. Torat chaim ve'avat chesed, ucdaka uvracha verachamim vechayim veshalom.
Z Ewangelii według świętego Jana. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani nie lęka. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, tak jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał.
I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował, tak jak mnie umiłowałeś.
Panie, w Twe ręce powierzamy dzisiaj nasz los. Twej sprawiedliwości zawierzamy nasze życie. Twojemu miłosierdziu oddajemy nas samych. I nie chcemy już patrzeć na świat naszymi oczami. Nie chcemy oceniać tego, co widzimy z naszego ograniczonego punktu widzenia. Nie chcemy polegać na naszych osądach i naszej wiedzy. Nie chcemy wierzyć w to, co podpowiadają nam nasze myśli. Bo, ukochany Ojcze, chcemy być mądrzy jedynie Twoją mądrością, bo chcemy widzieć bliźnich tak, jak Ty nas widzisz, bo chcemy miłować tak, jak umiłowałeś nas w Twoim Synu Jezusie Chrystusie. Przenajświętszy Ojcze, wypełnij nas sobą, tak by to, co było tylko nasze i w co tylko wierzyliśmy, jeszcze nie tak dawno, zniknęło jak sen o poranku, byś był dla nas już tylko Ty, na zawsze jeden, ten, który jest. Amen.
Chwała Tobie, Boże, nadziejo nasza, chwała Tobie.
Ты, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Ты иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Do Pana módlmy się, Kyrie eleison.
Господи, помилуй.
Panie błogosławiący tym, którzy Ciebie błogosławią, i uświęcający tych, którzy Tobie zaufali, zbaw lud Twój i pobłogosław dziedzictwo Twoje, zachowaj pełnię Twoich wspólnot religijnych i uświęć miłujących wspaniałość świątyń Twoich, otocz ich chwałą poprzez boską Twą moc i nie opuszczaj nas, pokładających w Tobie nadzieję. Daj pokój Twemu światu.
Władzom naszym i wojsku Chrystusa miłującemu i całemu ludowi Twemu. Albowiem wszelka łaska i wszelki dar doskonały zstępuje z góry od Ciebie, Ojca światłości, i Tobie chwałę, dziękczynienie i pokłon oddajemy, Ojcu i Synowi, i Świętemu Duchowi, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amin.
تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
Boże miłosierny, który stworzyłeś nas i wszystkich ludzi, przyjmij nasze wspólne modlitwy, tak jak przyjąłeś nas przed sobą. Boże Wszechmogący, prosimy Cię o łaskę dla naszej Ojczyzny, dla nas wszystkich i na stulecie Muzułmańskiego Związku Religijnego.